Wczoraj po południu ukończyłem Baltic Bike Challenge. Jeszcze kurz ani emocje nie opadły. Na podsumowania na pewno jeszcze przyjdzie czas. E, teraz jadę z Krynicy do Gdańska. Plan był taki, żeby jeszcze kilka dni zostać tutaj nad morzem, pokręcić się po wybrzeżu, może pojechać gdzieś znowu w stronę, w stronę Świnoujścia. Natomiast no niestety wyścig dał mi się dość mocno we znaki. Każdy organizm gdzieś tam swoje ograniczenia fizyczne ma. Dlatego postanowiłem, że wrócę wcześniej. Tak jak mówię, teraz jadę, jadę do Gdańska, pokręcę się jeszcze po Trójmieście, jutro, jutro rano pewnie jeszcze też. No i na popołudnie muszę ogarnąć sobie jutro jakiś bilet powrotny na pociąg. No i wracam, wracam do domu, kończę przygodę z nadmorzem, z wyjazdem nad morze. Bardzo udany, no przede wszystkim z uwagi na, na dobry wynik Baltic Bike Challenge. No i tyle. Jadę jeszcze pozwiedzać. Jestem na przeprawie promowej w Świbnie. Żeby nie musieć jechać na most w Kiezmarku, można przeprawić się promem. Prom jest akurat tam po drugiej stronie. A tutaj kilometr, no może maksymalnie półtora, tak jak się kończy tutaj ten las, swój żywot kończy Wisła i wpada do morza. Chyba jedna z najbardziej popularnych ścieżek rowerowych miejskich w tej części Polski, czyli ścieżka biegnąca z Gdańska przez Sopot do Gdyni, czyli kilkanaście, by nie powiedzieć kilkadziesiąt kilometrów autostrady rowerowej.
Jestem na dworcu w Gdańsku, czekam już na swój pociąg do Katowic, także kończę powoli tą przygodę z tym wyjazdem. No i tyle. Jadę do domu.